Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem YourNightmare, dzisiaj jest ze mną L.
MoNka.
Dzisiaj gramy w Brawlhalla. Próbowaliśmy już to wcześniej nagrać, ale moje, moje audio się zrypało. Chcesz coś, chcesz coś powiedzieć?
Nie.
Czemu cię tyle nie było?
Po prostu ludzie dużo spraw mam teraz na głowie. Od roku mam dużo spraw na głowie, ale teraz próbuję to trochę ogarnąć, bo sprawy prywatne mam i po prostu teraz nie myślę o YouTubie.
Ciota! Przepraszam, musiałem. <laughs> Lessa go! Daj broń, daj broń.
Nara.
Już się bijemy.
No. My ludzie, my ludzie ogólnie na, na rankedach y, lubimy się bić.
Chcę broń.
Mm, o nie. Chyba usłyszałeś to.
Co słyszałem?
Nieważne. <laughs> P- powiem ci po nagraniu. No kurde!
Mam nadzieję, że nie jakieś pornosy. <clears throat> Jak nie usłyszałem teraz, to usłyszę na nagraniu. <laughs> Dobra, koniec rozmów, skupić się.
No. Co za spamiąca. O!
Uuu, yeah! Yeah!
Nie! Jaki ty masz śmiech.
Widzicie, <laughs> lubimy się bić.
No ty... Nie mogę z niej. Się uwzięła we mnie. No nie rzucaj we mnie.
Chciałem wyrzucić się, nawinąłeś na ekran. Na ekran, na ten.
Na ekran, no! Tak samo jak spadłem w górę.
Pff, zamknij ryj. Cicho. Nikt to nie pamięta. To było rok temu.
Ta, ta, tylko że Warframe'a będę musiał jeszcze z tym nagrać.
Czemu ty? Stary to, stary to było rok temu, nikt tego nie pamięta.
No bo ja, no co poradzić. Ale wiesz, odnowi się to wszystko. Te stare, cza te stare czasy, czasy, co się grało z tym, z iChemim, tym debilem.
Co z tego?
Ogólnie z iChemim już nie będą filmiki, bo...
Bo tak.
No co możemy poradzić, bo... Się zmienił po prostu. Na bardzo niefajnie.
Pussy! O, ale mam szczęście.
Dajcie mi łuk.
Uhu.
No.
Nie to! Nikt nic nie widział.
Aha, bo ty zginąłeś.
Nikt nic nie widział, cicho bądź.
E, nadal masz trzy życia, nie? No.
No, jakoś to, jakoś to zrobię.
Czemu zawsze jak my nagrywamy, to musi iść tam tak dobrze?
Nie wiem.
Jak? Jak? Kur... Poszło błąd. No powiedziałem coś.
Uuu.
O.
Skąd ja to wiedziałem, że dostaniesz?
No! O, ci bomby. To jest...
Daj broń, daj broń. Chcę broń. Czemu? <laughs>
To mnie tak wyrypał. Myślałem, że ty. Ale mam jedno życie, lol.
Uuu. Uuu.
Dajcie mi broń. Dajcie mi najlepiej łuk. Dziękuję. Ale mnie nie bij, bo zginę.
Nie widziałeś tego.
Sam zginiesz zaraz. A bo to było piękne combo. Mm.
Co? Ty?
Co? Jak to się stało?
Nawet nie wiem kiedy.
<laughs> Dobra, sama się zabiła.
<laughs>
A, bo to jest mina.
Aha, to już po niej, tak?
Papa. Zajmij się nim. Patrz, jak się boi.
Nie!
No dobra, zniszczyłem minę. Nie wiem, jak, jakim cudem zniszczyłem minę, ale...
Czekaj, czekaj.
Ej, uważaj!
Wiem.
Proszę!
Yeah.
To się wytnie.
Czekaj, czekaj. E, anuluj. Może. <laughs> Cześć? <laughs> Nie.
A pole, a polecę to razem mi.
<laughs> Yeah.
Nie!
Łup. No. Eee.
I twoja ex.
Też czarno. <laughs> Tego nie było. Nie ma.
O nie! Uważaj! Dziękuję. O, już przegraliście. Tak mi przykro. A ta spadła. O, dzięki. No.
Co jest? Czemu się już? Zaraz będzie disconnect od, od niej.
Jak nic.
Yeah.
Da, to ja się wykończę, nie?
O.
Dziękuję.
Ale co tak łatwo idzie, ty? A za dobrze. Dobra, nie powiedziałbym.
Co?
No co tak tam dobrze idzie, chłopie? Nie! O fuck.
<laughs>
A, a to, to ta spamiąca, ty. Padaj! Spoko. Patrz, to się tak robi.
Ty idioto!
A chciałem to tak szybko złapać. Spoko, i tak to wygramy.
Jak nie, to cię zatłuczę. Tym młotkiem.
Kurde.
<laughs>
What? Fuck. Meaning fuck. No czemu ty...
Widzisz?
<laughs> Wiedziałem. Czemu mi się podsuwasz? Poszł won.
Też tym samym myślałem.
Poszł won, nie ładuj tego. Pff, spoko. Aha.
Dzięki za pomoc.
O! O! Czekaj, ona sama się w końcu zabije.
Co poradzę? <laughs> To się wy...
Nic, chuju.
Klap, klap, klap. To już trzeci raz, nie? A, to, to jest ostatni.
Ej, to będzie miał yy, więcej zabójstw, to będzie lepszy w internetach.
Dobra.
Co to, co to jest? Coś ty puścił.
Co?
Coś ty puścił.
Co puściłem?
Że takie ten u ciebie było słychać.
Co puściłem?
O kurwa. O, o kurwa.
Aha, ja żyję, ale się tak...
Ale ty jesteś tępy.
Spoko, wygramy tu. Woo!
Tak zastanawiam, ciekawe kiedy się ruszy. <laughs>
No dzięki. Czekaj. Mm, dobra.
Co?
Co?
Serio, byłem zajęty zabijaniem.
Mój kill, spadaj. What the fuck?
Broń!
Dzięki.
Nie ma za co.
What the fuck? Proszę wód. Nie mogę. I byś znowu się nasunął.
Dajcie broń.
Nie.
Dziękuję.
Nie.
Stary wygląda jak żółw ninja.
Bardziej jak ta. Jak ten miał?
Nie wiem.
Eee, ta. Zielona latarnia, o. Bum. No ty. Ale nie ty!
Dajcie broń.
Aha, to, to, to.
No ty zginąłeś, dobra.
No to po zabawie.
Akurat pod koniec. <laughs> Dobra.
Kurde, byśmy bili tego Silvera.
Dobra, żegnaj się.
Czemu ja?
Bo nie.
Ja nie lubię.
To było na tyle. <laughs> Dobra, oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej.
Trzymajcie się, ludziska. Do, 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 do kolejnego odcinka. Cześć.
Dzień dobry.